Witam, witam, Pulpeczka z tej strony. Wracamy dzisiaj do Wiedźmina Trójki Dziki Gon. O Boże, no co robimy? No, Wybrańca Bogów dzisiaj robimy. Do końca. No, mam nadzieję, że klatki mi nie polecą tak jak zwykle, no. Ustawiałam coś, widzę na razie, że jest... No nie jest dobrze. Zanikają mi te klatki i ja nadal nie wiem dlaczego, no. <laughs> Bo wszystko inne wygląda dobrze, no ale dobra. No dobra, spróbujmy, ne? A jak wam będzie się podobać ten odcinek, polubcie, zasubskrybujcie, będzie mi naprawdę bardzo miło. Dobra, Quen. Lecimy. To tu, to tu. Dobra. Co tu mamy? Nie wiem, czego możemy się spodziewać, powiem szczerze. Bagiennik to jest, nie utopiec nawet. Ale podobny do utopca. No. Okej, okej, okej. A one będą się tu pokazywać non-stop? To jest ten cały premis? Dobra, zapiszmy sobie może, co? Lecimy. No nie, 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 nie. Aż ty! Nie wiem, co tam się dzieje. Mamy ukryty skarb w ogóle. Zapiski. Przeczytajmy sobie. Krzywy maszt wskazuje skarb, ale byle głupiec go nie znajdzie. Krzywy maszt wskazuje skarb, ale czaszka.
To chyba tutaj.
Mówisz? No tam, na tej wyspie chyba, nie? <laughs> Dobrze. Dawaj. Ożeż kurwa, coś tam pływa. Jakie niki to są chyba, nie? Co to jest? Nie, syrena. Fuck. No chodź, chodź, chodź. No dlaczego mnie tutaj nie ten?
Lubisz srebra, co?
No nie. Gdzie jesteś? No chodź. No chodź. Dobra. Dobra. Jeszcze raz. Wchodzimy do wody. <laughs> Nie wiem, ja mam tutaj zanurkować? Tam coś jest. O, fuck. Dawaj.
One nie są, wiecie, ciężkie, tylko tutaj mamy ciężki teren. No dobra, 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 dobra. No chodź. Przyjdziesz tu? No. No chodź. No kurde. Wiecie co? No dobra. Lecimy ponownie. No nadal jest tam syrena. Może powinnam to przepłynąć po prostu. Może źle do tego podchodzę. Kurwa, tam coś jest dużego. Widzieliście to? Ja wiem, że tutaj syreny mnie ścigają. Zdaję sobie z tego sprawę. Ła! No chodź. No. Dobra, wiecie co? Może akcji wezmę. Dobra. Może ja czegoś tutaj nie widzę, co? O. Tu. Dobra. Kusza pod wodą. Twoja możliwość, aby bronić się przed... Czekajcie, muszę wypłynąć szybciutko.
Zobaczymy, czy to coś dało. Czas wrócić do Udalryka.
Dobra, czyli coś mi się udało tutaj, tak? Dobra. Coś zrobiłam, więc one będą się tu pojawiać. No. No co ty robisz, gościu, no? Geralt! Tu jesteś. No. Biegniemy sobie stąd. No i można wyfarmić parę leveli, powiem wam szczerze. Wbrew pozorom. No. No i dlaczego tracimy klatki, co? Nie rozumiem po prostu tego. Aha. Nie przedstawia nam się to zbyt dobrze, co? Ten krzyk.
Niech topór twój nigdy nie pęknie.
Nigdy nie znałem kogoś tak odważnego i tak oddanego bogom.
Wstyd mi. Nie wiem, czy byłbym zdolny.
Ale czemu? Czemu to zrobiłeś?
Musiałem. Bogowie kazali.
Żadni bogowie nie każą robić takich rzeczy!
Jakich? Co się stało?
Co się dzieje?
Udalryk. Głosy kazały mu wyłupić sobie oko.
Co? Czemu to zrobiłeś?
Taka była wola bogów. To ofiara. Za Akiego.
Kiedy bogowie przemówili?
Kiedy bogowie przemówili? Zaraz jak wypłynąłem?
Jakiś czas potem zmogła mnie senność, położyłem się. Wtedy objawili mi swoją wolę.
Zawsze przemawiają, gdy śpisz?
Zawsze.
Co wtedy widzisz? Wzywają cię w jakieś konkretne miejsce?
Do mojego dawnego domu każą palić pochodnie i przemawiają z cienia.
To dokładnie powiedzieli bogowie, to mnie.
Czego dokładnie chcieli bogowie, pamiętasz? Co ci powiedzieli?
Byli źli. Głos powiedział: podły człowieku, nie pomogłeś Jakiemu, a teraz nie popłynąłeś błagać o przebaczenie. Wykol sobie oko, cierp i żałuj za zło, którego dokonałeś.
To nie bogowie. Widziałeś ich kiedyś?
Bogowie objawili ci kiedyś swoją postać? Czy zawsze to tylko cień?
Raz jeden zebrałem się na odwagę i we śnie roznieciłem mocniej pochodnie. Wtedy ujrzałem zatartą postać siedzącą w cieniu.
Bogowie nie lubią światła?
Powiedziałeś, że bogowie przemawiają z cienia. To dlatego nie pozwalasz palić tu światła?
W moich snach czasem widzę ich postać, gdy pochodnie palą się wystarczająco jasno.
To wielki zaszczyt widzieć bogów. Może gdyby w domu było jaśniej, widziałbyś ich też na jawie.
Zwykli ludzie nie są godni oglądać ich oblicza.
Farmazony po prostu.
Bogowie zawsze oczekują, że złożysz im w ofierze swoje cierpienie?
Tylko ono jest im miłe, dlatego chcą go coraz więcej.
Zwiążcie go na razie. O kurwa.
To nie duch brata go prześladuje. Zwróciłem miecz i nic się nie zmieniło.
No to co mu jest?
Możemy gdzieś porozmawiać na osobności?
Chodźmy do pokoju gościnnego.
No nikt na to nie zwrócił uwagi? Naprawdę?
No więc, wiesz, co to jest?
To Him, istota pokoniunkcyjna, bardzo rzadka i bardzo groźna. Przyczepia się do człowieka, który popełnił podły czyn. Przez lata żeruje na jego bólu, podsyca wyrzuty sumienia, w końcu zmusza do okaleczenia.
Brzmi niewesoło. Da się go jakoś pokonać?
Teoretycznie są dwa sposoby. Hima podobno można oszukać. Ktoś musi udać, że robi coś potwornego. Wtedy przeniesie się na nową ofiarę. Kiedy zrozumie, że został oszukany, będzie musiał odejść.
Musimy spróbować.
Nie znam nikogo, komu by się to udało.
Może po prostu nikt nie znalazł dobrego podstępu. A jaki jest ten drugi sposób?
Wiedźmińskie bestiariusze mówią, że trzeba spędzić noc w leżu Hima, razem z osobą, którą prześladuje.
Wiedźmiński.
Znaczy w nawiedzonym domu. Przyjemnie to tam nie jest, ale chyba nocowałeś już w gorszych warunkach.
Na samym nocowaniu się nie skończy. Trzeba wypłoszyć Hima. Musi wyjść z cienia i pokazać swoją postać.
Dopiero wtedy będzie można go zranić.
I na pewno będzie chciał oddać.
Widziałaś Udalryka. To nie będzie łatwa walka.
Wiem, że jesteś sceptyczny, ale chociaż spróbujmy znaleźć sposób, jak oszukać Hyma.
To może nie być takie proste. Zresztą żadna z metod nie jest doskonała.
To znaczy?
Hym to demon, a te bardzo trudno podejść. Do tego oszukujący nie może wiedzieć, że oszukuje.
Co?
Hym przyczepia się do człowieka, który popełnił jakiś paskudny czyn. Wzbudza wyrzuty sumienia i karmi się jego żalem. Problem w tym, że jeśli oszukujący jest pewien, że nie zrobił nic złego, Hym to wyczuje.
Czyli jeśli jedno z nas wpadnie na jakiś pomysł, nie może o nim powiedzieć drugiemu, tak? Inaczej podstęp się nie uda.
Właśnie.
No a co z tą drugą metodą?
Udalryk może nie wytrzymać całej nocy w leżu Hyma.
Myślisz, że Hym będzie chciał go zabić?
Sam z siebie nie, wtedy straciłby żywiciela. Udalryk jest wycieńczony, a dom wywołuje w nim złe wspomnienia i silne poczucie winy. Hym na pewno nie przepuści takiej okazji. A im więcej bólu sprawił Udalrykowi, tym silniejszy się stanie.
I groźniejsze dla ciebie. Obie metody wydają się ryzykowne, ale dalej myślę, że powinniśmy spróbować podstępu.
Nie wiem, nie jestem przekonany.
Błagam, tylko mi nie mów, że w takich kwestiach też się słuchasz Yennefer. Zresztą jeśli nic nie wymyślimy, zawsze możesz zrobić to po wiedźmińsku.
Co ci chodzi z Yennefer?
O co ci chodzi z Yennefer? Już któryś raz o niej wspominasz.
No nic, po prostu zauważyłam, że jesteście bardzo zgodni.
Nie lubi jej po prostu.
Chcesz powiedzieć, że wzięła mnie pod pantofel?
<laughs> Nie to, żebyś był jakiś wyjątkowy. To chyba dotyczy wszystkich mężczyzn. Nieważne, nieokrzesany Skelligijczyk, odważny rycerz czy twardy wiedźmin. Każdy z was w końcu daje się urobić i we wszystkim słucha się kobiety.
No, <laughs> a, mylisz się. Cóż, masz rację.
Co mam powiedzieć? Przejrzałaś nas.
Czyli spróbujemy najpierw podstępu.
No tak.
Spróbuję.
Dobra decyzja.
Jedyne miejsce, w którym możemy coś zdziałać, to leże Hyma, nawiedzony dom.
No to prowadź.
Spotkajmy się na miejscu.
Lepiej spotkajmy się na miejscu. Chcę coś załatwić po drodze.
Dobrze, do zobaczenia.
Dawaj. Tu muszę research Kurwa, po co ja wzięłam ten kubek? Czemu mi znowu laguje, jak po prostu... Nie, ja nie wiem po prostu, co mam zrobić z tą grą. Żeby nie było, tak mi lagują te gry. I nie wiem, o co chodzi. Czy mi się karta może już psuje? Nie mam bladego pojęcia. O Jezu! Kogo to? Nie, no po cholerę ja wzięłam tą chochlę. Aż po prostu ja nie mogę. Dobra, suszony owoc, jabłko. Dobra, nie bierzemy kubka tym razem. Nie możemy tego wziąć, nic tutaj. No. O, fiolka. O, pomniejszy kamień runiczny, co on daje? Czernobóg. Tego nie widziałam. Siła ataku. No proszę bardzo. Proszę, proszę bardzo. Ja tak sobie ostatnio myślałam, bo tutaj oczywiście są możliwości wyboru chyba trzech zbroi. Ze szkoły kota, niedźwiedzia i wilka, z tego co rozumiem. <laughs> No pięknie. I tak myślałam o tym, bo kot jest na zwinność, niedźwiedź jest na siłę i rozumiem, że wilk jest pomiędzy, tak? Najlepiej by było wilka,
Kontantów z kontynentu, a potem ich trupy trzeba z karczmy wynosić.
że tak powiem, ogarnąć. Tylko jak to zrobić, to ja nie wiem. Co mi mapa tutaj serdecznie pokazuje? A do tego domu musimy pójść. Dobra. No tutaj nic innego nie mamy, tak? Muszę się wybrać, słuchajcie, do Żeby tą zbroję zacząć ogarniać, nie? A, bo my mamy tutaj... Czyli czekajcie. Bo tu mieliśmy... Kurde! Czyli rozumiem, że te tarcze to są... Przywieź narzędzia kowalskie z Undvik. Tylko gdzie jest Undvik? Ta tarcza. Czekajcie, ja wejdę sobie na mapę. Mapa. Ja mogę tak do Kaer Morhen? Kaer Morhen pojechać? <laughs> A tutaj nie mam takiej tarczy. Więc co, jeszcze jedna miejscowość będzie? Zamek Królewski w Wizinie. Dobrze rozumiem, czy źle rozumiem? No co na mnie kichasz ty? Nie, tutaj coś mamy w ogóle. Dlaczego nie mam zaznaczone? Ja tutaj nie chodziłam? No ewidentnie chyba nie. Nie poruszałam się tutaj po tej wsi, rozumiem? No tak mi...
Służymy tej, która jest dziewicą, matką i staruchą.
Ten to tu chyba na ryby nie przyjechał.
Boże, jaki pies duży. Piesiulek. <laughs>
Najpierw usłyszałam huk, a potem podmuch prawie przewalił drakary w zatoce. Po mojemu tam spadła gwiazda.
Ale tak w ogóle... O! Kurde, mamy tutaj tego. Dobra, czy ty mi coś zrobisz?
Z czym przychodzisz?
Pokaż mi swoje... Co, żebyś coś dla mnie wykonał.
Chciałbym, żebyś coś dla mnie wykonał.
Czy my możemy wykonać? Możemy strzałę, bełty możemy wykonać. Ale czy my możemy... Nie. No dobra, on jest czeladnikiem, tak? Dobrze rozumiem? <laughs> Gwen. Okej. Ale naprawmy sobie może. No. Super.
Rozbierz na części. Możemy rozebrać na części, to nam da pewne składniki. Na razie nic nie chcemy. Co on ma w sklepie? On ma tą. Pomniejszy kamień ma. Kamień runiczny. My mamy dość sporo tych kamieni wbrew pozorom. Co tutaj masz? Ostrze Stirytohar. Wymagany poziom 46. A ja mam 22, no. Jestem ciekawa, jak długa jest ta gra? Płotka. Czy ja mogę sprzedać ci... A czy ty masz w ogóle takie te do koni? <laughs> To. Nie, to są mistrzowskie narzędzia kowalskie, dobra. Okej, to chyba nic nie chcę.
Bywaj.
No dobra. No i tu możemy sobie troszeczkę... O! Dobra. Okej. Podrasować nasz sprzęcik. Cudownie. Dobra, nie w tą stronę biegnę, tak? Dobra. Podbiegniemy tam i będziemy kończyć. Bo ja nie chcę po prostu takiej zacinaczki. Jak gram po prostu krócej, to aż mi tak nie przycina. Nie wiem czemu. Więc preferuję trochę krócej grać.
Mój ojciec też był taki blady, zanim umarł.
O Boże, no dziękuję ci bardzo. <laughs> Dobra. Roślinki sobie pozbieramy przy okazji, więc wiecie. Szkoda, że tutaj nie możemy wejść. Tak swoją drogą. No, bo tu jest zamknięte. Ciekawe. No dobra. Staniemy sobie tutaj. Będziemy kończyć. W następnym odcinku sobie to załatwimy do końca. A na ten moment bardzo dziękuję. Do usłyszenia i do następnego razu.